Gdzie mam dziecko?
Can you feel the misty breeze? Can you feel the fabulous sand? Can you feel the warm sun? Can you see the unbelievable ocean? Can you feel the idyllic love?
Bardzo dobrze się czuję, nie stresuję się. Wszyscy mówili, że nie będę mogła spać przed ślubem. Spałam jak zabita. Także jestem wypoczęta, wyspana, gotowa na imprezę do białego rana. I mam nadzieję, że się nie zestresuję jeszcze, bo na razie jest okej. Zobaczymy, jak będzie później. Najwyżej się przytkam i nie będzie przysięgi, prawda?
W małych kawałeczkach.
Byś mi karmił, tak wrzucał go. Ale ty jesteś, wiesz co?
Cieszę się bardzo, że to już. O Jezu.
No trzyma się, no.
Zestresowany jest.
Tak, troszeczkę.
To chyba jego pierwszy ślub.
O. Nie wiem, nie płakać, nie możesz mi dawać buzi, bo mam pomalowany.
To.
Masz usta pomalowane. Przetrzyj sobie usta.
Daj chusteczkę. No tak sobie wymyśliłem. W głowie, tak.
Taką sobie wymarzyłeś? O.
Uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z tobą, Katarzyno, i przyrzekam,
Że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Ogłaszam, że związek małżeński został zawarty i ma moc prawną.
Brawo dla Państwa młodych.
Zrobimy dubla. Oby nie trzeba było robić dubla pierwszego tańca.
Kasia i Dawid, ich szalony pierwszy taniec, duże, duże brawa.
Gonna take you for a ride in my brand new car. Gonna take you for a ride in my brand new car.
Co ja mam z tobą zrobić? Moje... A, nie mam jedzenia, to nie interesuje się.
Nie wiem, jakoś tak jestem tu i nagle jestem tam. <laughs> Co się stało po drodze, to nie wiem, ale zatańczyłem dobrze, tak?
Tak, no.
No. Po co?
Po co mi to?